Siemka, witam Was na kolejnym moim filmie. Ile razy to chcieliśmy coś sprzedać, ale mieliśmy do tego jednak taki mały sentyment. No ja miałem tak i w sumie nadal mam tak wiele razy. Nawet jak jakieś sprzedaję małe rzeczy, jakieś tam wspomnienia są. No a co dopiero z autami, gdzie wiadomo, że auta, aut się aż tak często nie zmienia. Nie będę Was trzymał niepewności, bo pewnie część z Was wie, co się stało. Tak mianowicie miałem auto i po prostu już go nie mam. Sprzedałem je, ee, po prostu szukałem czegoś ee, innego. Ale wiadomo, sprzedaż to nic ciekawego, tak? No to czemu o tym nagrywam? Nagrywam o tym dlatego, że tego auta już nie ma. Kupiec je rozpierdolił. Nie ukrywam, jakby to auto to nie było nic specjalnego, tak? Bora, dwa tysiące drugi rocznik, jeden dziewięć T D I, tam sto dwa konie. Nic ciekawego. Zakładałem, że to kupi ktoś w moim wieku, no do jazdy do pracy, do szkoły, ale że autko będzie jeździć, nie? Nie zakładałem tego, że stanie się e, to. Przede mną tym autem jeździła jakaś księgowa z miejscowości pod Trójmiastem do Trójmiasta, do pracy. Wedle jej opowieści była Bora cały czas na autostradzie, więc nie było tragedii, auto nie było złe. Okej, było, było trochę y, gruz, gruz wannabe, ale jeździło. Ale zresztą, co wam będę tu opowiadał, opowiem wam to na miejscu katastrofy. No i co? No i jedziemy, tak? Jedziemy do Trójmiasta, nagrać to, to miejsce, powiedzieć to, jak tam było, przywołać te zapomniane już wspomnienia, przywołać te flashbacki z Wietnamu. No i to właśnie jest tamto miejsce, zaraz tam idziemy, centralnie to miejsce. I co, przyjechałem sobie do Gdańsku, wszystkie wspomnienia wróciły. Miałem takie flashbacki z Wietnamu, że naprawdę przypomniało się wszystko. Moment zakupu Bory, tak? Moment, że to był pierdolony Anglik, tak, bo to był Anglik. Ale dojechałem, tak? Jechało się fajnie, wspomnienia wszystkie wróciły, jak to wyszło, że z tego jakieś wnioski wyciągniecie, że po prostu, no, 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 po-, pomyślcie, zanim dacie komuś auto, jak to się już podjara, już widzi siebie w aucie, no to może lepiej poczekać, nie dać, albo samemu, samemu kierować, albo właśnie da-, dać i wtedy mieć kupca na sto procent. No, upuścicie, upuścicie dwie czy trzy stówki, bo ma-, mała ryska i nie macie, i macie problem z głowy, nie? Auto, auto też jest z głowy, no ale no, <laughs> No to jest coś za coś, tak? Nie wspominam, nie wspominam absolutnie tego źle. Auta fajnie się nim jeździło. To takie, typ, takie typowe gówienko do jeżdżenia w koło komina. Do tego spisywało się wyśmienicie. Żeby nie było. Dziwny zbieg okoliczności. Ale czy to było takie zwykłe? No nie wydaje mi się, że to było takie zwykłe. Od jakiegoś czasu myślałem, jak to jest być w wypadku, jak to jest uczestniczyć w wypadku. Co prawda myślałem, że... Co prawda zakładałem w snach, czy ogólnie, że ktoś we mnie przypierdoli, jak ja będę kierował. Tu jednak byłem pasażerem. Na szczęście nic się nikomu nie stało. Wiem, że to był przypadek, raczej na pewno. Ale było to ciekawe uczucie. Przelecenie przez skrzyżowanie w metalowej puszce, zatrzymanie się na latarni, to było coś i to ogólnie polecam każdemu. Takie doświadczenie jest naprawdę warte dużo i fajnie jest takie coś przeżyć. No, przeżycie jest tak naprawdę bezcenne, ale doświadczenie też naprawdę jest fajne. Jako ciekawostkę, szczerze to ja nawet nie pamiętam momentu, to pamiętam moment dzwona, moment latania szkieł w aucie, pamiętam moment zatrzymania się na latarni, pamiętam potem yy, to, co robiłem potem w miarę, w miarę dokładnie, ale samego momentu, jak te pięć metrów czy siedem le... z impetu leciałem na, leciliśmy na chodnik, nie chuj, to dlatego to nie pamiętam. A to właśnie było najciekawsze, ale no zakładam, że to coś jak, jak, jak knockout w, e, w sportach walki, nie? Że pójdzie cios, pójdzie prąd i was odcina, bo duże obciążenie dla mózgu. To samo zakładam, że było podobnie tutaj. Jakieś duże przeciążenie i na chwilę odcięło, nie? Bo tak chciało od, odciąć na, na dłużej, mózg testował, czy to jest faktycznie poważne. No i co? Być może zawalnąłem głową, ale ja nawet tego nie czułem. Ale istniała taka, taka szansa, bo gdyby to się skończyło gorzej, no to zakładam, że byłaby potem, były potem fajne przepychanki prawne, ale no się nic się nie stało, a ja na siłę nie będę niczego szukał. No, wiadomo, tak, przyjął wszystko, wszystko na klatę, nie było żadnego kręcenia, tak? Auto było tak naprawdę jego już w tym momencie, więc się stało dobrze. Teraz poniekąd ona będzie chyba nawet naprawiana, z tego co wiem, więc ogólnie trzymam kciuki, w sumie nawet może ten filmik wyślę, ale to jeszcze nie wiem. No i co, mam nadzieję, że u was taka sytuacja się nie stanie, że wy również, jak będziecie mieli dzwona, to przeżyjecie, albo że w ogóle go nie mieć nie będziecie, ale jako ciekawe doświadczenie, jak najbardziej. Też dodam, że to nie był pierwszy mój wypadek. Jakby z mojej winy było tylko raz stłuczka, tak, zaraz pół roku po zdaniu prawka, czyli standardzik, ale po, prócz tego z mojej winy już nie było nic.
Prawko mam trzy lata, w każdym roku coś było, yy, także, yy, także, także, yy, także no. Mam nadzieję, że za rok już tak nie będzie, albo że znowu będzie tak samo, ale że dostanę jeszcze kasę z ubezpieczalni i będę mógł coś z tym porobić. Ale nie, nie, oczywiście śmieję się, bo gdyby dostało to moje auto, to lub to, które za niedługo będę kupował, to bym się popłakał. A jakieś tam gruzy na daily, jakieś, a, a, jakieś a, a, a trójki, a to tam można. Tak, tam można robić całki jak najbardziej, ale te, te auta takie główne, takie fajne, o, orzeszki takie fajne, to, to lepiej nie chciałbym mieć na nich całki tak naprawdę. Do teraz mam teraz, to, do teraz mam z tego flashbacki, jak to Wietnam. Stało się, to się stało, tak? Trzeba iść dalej. Siemka, trzymajcie się.